Ja nazywam się Twoja Stara, dla przyjaciół e, stara, a dla tych wybranych Twoja. <laughs> Na pewno najbardziej irytuje mnie to, że drag to jest po prostu ten facet przebrany za babę. E, takie trochę, taka scheda po kabaretonie, że ten drag to jest tylko taki kabareton.
Ktoś nigdy nie spotkał drag queen, podchodzi do ciebie, widzi cię po raz pierwszy. Skąd ma wiedzieć, jak się do ciebie zwracać?
Może po prostu zapytać.
Lata, w których żyjemy, zdecydowanie możemy nazwać jednymi z bardziej przełomowych, ale i bardziej kontrowersyjnych w historii ludzi. Wszystko za sprawą łatwo dostępnych na wszelkie tematy treści w internecie. Dlatego właśnie zastanowimy się dzisiaj nad losami naszych mediów. Dowiemy się, kim jest drag queen o pseudonimie Twoja Stara, a także przeanalizujemy, czym zajmują się tego typu osoby. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu trzy słowa do T V P. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. Ostatnio media obiegła kontrowersyjna informacja o powstaniu nowego programu w T V P Poznań. Ma on być poświęcony audycjom o środowisku L G B T. Już pierwszy odcinek wzbudził w widzach niemałe, choć naprawdę skrajne emocje. Program odbija się szerokim echem nie tylko ze względu na swoją odmienność, ale i fakt, że wszystko jest finansowane z budżetu państwa, gdzie jeszcze do niedawna obecne władze zarzekały się, iż nie podejmą się korzystania z owych funduszy. Wielu Polaków mówiło o tym, że woleli, aby te pieniądze zostały przeznaczone na oddział onkologii niż kolejny program T V P, w dodatku nie zgadzający z poglądami wielu. Na całość wydano trzy i pół miliarda złotych. Autorami programu jest grupa Stonewall, a prowadzącym Mateusz Sulwiński, który już na wstępie pierwszego odcinka informuje, że sam również jest członkiem społeczności.
Będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa serię rozmów o mojej społeczności, czyli o osobach L G B T plus. Będziemy rozmawiali o tym, kim jesteśmy.
Z drugiej strony, gdyby w programie prezenterem była osoba hetero, mogłoby odbić się to szerokim echem w środowiskach lewicowych. Ta sytuacja zdaje się nie mieć jednego dobrego wyjścia. Dla nas samych może być dziwne i skandaliczne organizowanie programu skupiającego się jedynie na temacie L G B T, bo nigdy wcześniej nie pokazano nam takiego zabiegu w telewizji państwowej, która teoretycznie nie powinna narzucać nam żadnych poglądów. Wracając jednak do samego show, pierwszy gość programu wciela się w postać drag queen, więc z góry podkreślę, że będziemy używać zaimków żeńskich podczas omawiania odgrywanej przez niego roli. Mówimy o artyście działającym pod pseudonimem scenicznym Twoja Stara. To właśnie on wzbudził niemałe wrażenie wśród oglądających, chociaż niekoniecznie w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
A moją gościnią dzisiaj jest jedna z najbardziej rozpoznawalnych polskich drag queen, Zwycię- zwyciężczyni programu Czas na show Drag Me Out, czyli Twoja Stara. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć Mateusz. Zanim zaczniemy rozmowę, ja myślę, że wielkie brawa i gratulacje za to, że będziesz tutaj witał się z widzami i widzkami e, rozmów dnia. Ja myślę, że to jest jakaś taka pewnie sytuacja bardzo ciekawa, że wreszcie zadamawiamy się w telewizji, której naprawdę, w telewizji publicznej, której nie było nas od dawna.
To prawda, bardzo się z tego cieszymy. Oglądają nas na pewno takie osoby, które drag queen widzą po raz pierwszy.
No, albo widzą e, drag queen po raz pierwszy jakby w takiej e, sytuacji, a nie w jakichś po prostu negatywnych materiałach, w których wcześniej e, nas e, pokazywano.
To prawda.
Spójrzmy na to obiektywnie. W mediach głównego nurtu ciężko jest znaleźć faktyczne materiały przejawiające negatywne spojrzenie na ową społeczność, a jednak Twoja Stara wyraźnie wspomina o przeżytym hejcie. Być może nie jest to też dalekie od prawdy. Drag queen rzeczywiście mogą prywatnie spotykać się z ogromną krytyką na temat swojego stylu bycia. Występy drag queen polegają na zrobieniu wielkiego show, wcieleniu się w rolę, najczęściej śpiewaniu, rzadziej także tańczeniu. Istnieje kilka rodzajów występów. Jedne mają za zadanie parodiować znane osoby, inne przypominają stand-upy o ostrym humorze, a jeszcze inne mają temat polityczno-społeczny, co więc może wzbudzać kontrowersje? Dosłownie wszystko. Idąc przez humor, który nie każdemu podpasuje, charakterystyczny, mocno rzucający się w oczy makijaż, specyficzny ubiór i nietypowy ruch sceniczny. Czasami występy wzbudzają o wiele więcej kontrowersji niż przeciętnie i znacząco różnią się od tych wymienionych przed chwilą. Jak widzimy, na przedstawieniach tych osób dzieje się dosłownie wszystko i ciężko byłoby nie nazwać ich samych kontrowersyjnymi. W dalszej części filmiku widać nieco drastyczniejsze treści, choć czerwona ciecz, która pojawia się później, nie jest najpewniej tym, co myślicie. Możemy jednak z całą pewnością zgodzić się, że widok ten nie jest dla każdego, a tego typu treści ogólnodostępne w internecie mogą przerażać. Co doprowadziło więc do pojawienia się drag queen w telewizji? Możemy domyślać się, że wpływ miała zmiana rządu. Jak wiele zmieniło się od czasów poprzedniej partii i wszechpanującej medialnej propagandy? Ciekawą kwestią pozostaje sposób zwracania się do tego typu osób.
Ktoś nigdy nie spotkał drag queen. Podchodzi do ciebie, widzi cię po raz pierwszy. Skąd ma wiedzieć, jak się do ciebie zwracać?
Może po prostu zapytać. Najpierw może powiedzieć, wow, jesteś wspaniały, wspaniała, jak się do ciebie zwracać, bo w sumie nie wiem. I wtedy my, drogowi artyści, artystki, osoby artystyczne, powiemy, jak się do nas zwracać. Ja nazywam się Twoja Stara, dla przyjaciół e, Stara, a dla tych wybranych Twoja. <laughs>
Ciężko jest określić tożsamość tej osoby, nawet jeżeli jest ona wytłumaczona. Drag queens określają się zazwyczaj wybranym imieniem i przypisują do niego zaimek. Jak mówi sama Twoja Stara, najlepiej jest spytać bezpośrednio danej osoby ze środowiska, w jaki sposób powinno się do nich zwracać. Możemy dostrzec, że sama postać jest bardzo pewna siebie I mówi o sobie z dużą dawką poczucia własnej wartości. Z drugiej strony, zdaniem niektórych nie chodzi też o jakiegoś rodzaju impertynencki sposób na okazanie samozachwytu, a jest to zwyczajnie element humorystyczny. A jakby ktoś miał ochotę zapytać o poradę dotyczącą tego czegoś, na wzór nowopolszczyzny, uwzględniającej wiele nowych zaimków, istniejących do tej pory odmian i raczej nie przeszkadzających większości społeczeństwa, form językowych, to dostaliśmy już zaproszenie na taki spektakl.
Występy Drag Queens można obejrzeć w klubie Locum Stonewall przy ulicy Fredry siedem. Bardzo serdecznie zapraszamy. Tobie dziękuję za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i trzymam kciuki za kolejne rozmowy, które będziesz tutaj przeprowadzać.
Dziękuję.
Oczywiście, jak na telewizję przystało, nie mogło obejść się bez reklamy. Poza tym z jednym trzeba się jednak zgodzić z gościem programu. Podobne reakcje wśród przypadkowych osób są często spotykane. Zjawisko tego rodzaju uwielbienia jest wręcz fenomenem. Nie wynika on jednak znikąd. Podobne postacie niezwykle często przedstawiane są w mediach w skrajnie pozytywnym świetle. Bardzo często w filmach i serialach możemy dojrzeć schematyczny motyw, gdzie udanie się na podobne wydarzenie jak występ drag queen zmienia wręcz życie. Można nawet odnieść wrażenie, że zakrawa to o propagandę. Czemu więc jesteśmy dzisiaj zachęcani do zapoznania się z tą wzbudzającą emocje kulturą? Oglądając polską telewizję, jesteśmy ogromnie narażeni na kontakt z propagandą, która istniała, istnieje i jeszcze przez długi czas najpewniej będzie istnieć. Warto pamiętać, że propagandę rozkręciły czasy świetności i panowania PiS, choć wygląda na to, że teraz wcale nie jest lepiej. Telewizyjne T V P zaczęło skupiać się teraz nie tylko na swoich założeniach, ale i na wszystkim, co popularne. Na każdym kroku wmawiane są nam konkretne wartości, na które szczególnie uważać powinny osoby młodsze, podatne na manipulacje, co nie oznacza, że osoby starsze nie są narażone.
Na pewno najbardziej irytuje mnie to, że drag to jest po prostu ten facet przebrany za babę. E, takie trochę, taka scheda po kabaretonie, że ten drag to jest tylko taki kabareton. Mm, a tak naprawdę drag tym całym jakby swojej strojności, ale też w tym, że ta strojność bywa czasem poważna, bywa też rozrywkowa, ale jest jakby bardzo szeroka. I że to nie jest tylko tak, że w drag wcielają się mężczyźni, wcielają się bardzo różne osoby, e, kobiety, e, kobiety transpłciowe, osoby niebinarne. I myślę, że zrozumienie dragu to jest właśnie jakby taki, to jest taka trochę wędka, że jak cię zaczyna już interesować ten drag, to tak naprawdę jak zaczynasz wyciągać e, tą, e, ten drag, tą rybę po prostu złowioną, to tak naprawdę za tą kolejną rybą jest kolejna i kolejna i kolejna i jeżeli się już wpada, to trochę po prostu się odkrywa ten świat na nowo. To nie jest tylko to, co widać na pierwszy rzut oka.
Możemy odnieść wrażenie, że gwiazda odcinka stara się zachęcić nas do wgłębienia się w drag queen i opowiada o tym, jakie jest to angażujące i jak łatwo jest się w to wkręcić. Sugeruje też, że drag jest dla każdego, niezależnie od płci. Najpierw telewizja przedstawia nam w programie osobę, która zachowuje się względnie normalnie, mając swój oryginalny, przyciągający wzrok wizerunek. Możemy czuć się zaintrygowani, może nawet zachęceni do zaangażowania.
Małymi krokami zmierzając w stronę normalizowania podobnych aktywności. Później pojawia się jednak mały problem. Potem, czym bardziej w to brniemy, tym bardziej dostrzec można, jak osoby z tego samego grona w internecie podejmują się skrajnie dziwnych zachowań. W sieci spotkamy ogrom filmików z występów drag queen, niektóre jednak potrafią nieco przerazić, a nawet zszokować. Tu widać, jak gdyby nigdy nic taka osoba brała udział w przyjęciu, na którym aż roi się od dzieci. Najgorszy jest fakt, w jaki sposób owa persona siedzi z rozchylonymi nogami, następnie poprawiając się najpewniej po zauważeniu swojego błędu. Myślę, że wszyscy wiemy, w czym rzecz. Każdy wiek ma swoje prawa, ale ten temat raczej nie powinien być dostępny dla dzieci, na których psychikę takie wydarzenia mogą wpłynąć w przyszłości, tworząc w ich głowach wizję, że jest to kompletnie normalne i standardowe zachowanie. Co gorsza, to nie wszystko. Podczas dostępnego dla całych rodzin wydarzenia L G B T, biorący w nim udział Styta rozrzucił tampony po widowni, z której niemałą część, szczególnie na samym przodzie, stanowiły małe dzieci. Czy to nie jest wystarczający powód do skandalu? Jak daleko jeszcze może to wszystko zajść? Środowisko L G B T pragnie normalizowania tematu wśród dzieci, a to one są na wczesne upolitycznienie szczególnie podatne.
Homoseksualizm to istnieje wśród ludzi, wśród zwierząt, wśród czegokolwiek tam jeszcze, co tam, co tam sobie gdzieś tam żyje, lata czy coś. I co do zasady nie ma w tym nic złego, o ile takie, tacy, tacy homosie siedzą sobie w domu, pod pierzyną, tam sobie robią, co tam lubią, tak? I nie, nie wyciągają tego łóżka na ulicę. Jeżeli ktokolwiek, czy homo, heterek, tak jak mam wrażenie, że my jesteśmy, tak? Będę mówił pieszczotliwie, no bo jestem, jestem uśmiechniętym człowiekiem. Jeżeli czy homoś, czy heterek wyciąga łóżko na ulicę, no to wiadomo, że należy z tym walczyć, bo dzieci można pokazywać ani, nie wypada, pokazywać ani dewiacji homoseksualnej, tęczowej, ani też heteroseksualnej, bo takich rzeczy dzieci po prostu wiedzieć nie powinny.
To ostatnie, na czym się dzisiaj skupimy. To dość radykalna wypowiedź, ale z punktem można się chyba zgodzić. Obrazy rzeczywistości dla dorosłych bez dwóch zdań nie są obrazami dziecięcego świata. Co sądzicie na ten temat? Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!